Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Rzymianin dwadzieścia dwa. Zapraszam na kolejny odcinek z serii OMSI Obiektywne ocenianie. I dziś y, będziemy oceniać pojazd Solaris Urbino osiem przecinek dziewięć L E, czyli Low Entry. Ym, Jest to pojazd y, stworzony na bazie modeli od Altera, no a jest to modyfikacja wykonana przez Night Howlera. Kolejny z pojazdów, które właśnie stopniowo były dodawane do, do paczki. Najpierw chyba Urbino dwanaście, Urbino osiemnaście w wersji trzy oraz czterodrzwiowej. Następnie było Urbino chyba dziesięć bądź Urbino piętnaście. No i w dalszej kolejności w ostatniej aktualizacji były dodane właśnie po-, pojazdy osiem przecinek dziewięć metra oraz osiem przecinek sześć metra. Tutaj myślę o Solarisie Alpino. W tym odcinku o Urbino osiem dziewięć L E. No i zaczniemy sobie od pierwszej kwestii, tak jak zawsze, od wyglądu pojazdu. No i niestety tutaj jest moje największe rozczarowanie, powiem Wam, ale nie chodzi tutaj o, jakby to powiedzieć, poziom wizualny, bo jest on cały czas ten sam, cały czas wygląd jest identyczny jak z pozostałymi modelami od Altera, bo to wszystko na tych modelach się opiera. Chodzi tutaj o wizualny aspekt w postaci szerokości pojazdu, bowiem no niestety ku mojemu wielkiemu zdziwieniu pojazd nie został w ogóle, jego szerokość w ogóle nie została zmniejszona i pozostała na tym samym poziomie jak w Urbino dziesięć, Urbino dwanaście, Urbino piętnaście czy Urbino osiemnaście. A jak zapewne wiemy, myślę, że większość z Was wie, właśnie te dwa najmniejsze modele, Alpino osiem sześć oraz Urbino osiem przecinek dziewięć L E, to są pojazdy troszeczkę węższe. I właśnie powiem Wam, że w grze OMSI doskonale widać, że różnice między nimi jak najbardziej są widoczne. I to jest z mojej strony naprawdę spory minus. Następną kwestią, jeżeli chodzi o właśnie aspekt wizualny, jest kolejny problem, mianowicie w modelu zostały zmniejszone koła, ale oczywiście nie współgra to z całą tutaj karoserią, z nadkolem, ponieważ ta została po staremu w standardowej wielkości No i tutaj ja to dokładnie powiem Wam, sprawdziłem. Jako, że mam wyłączone kolizję, po prostu wjechałem jednym autobusem w drugi i rzeczywiście widać, że nadkole jest takiego samego rozmiaru, ale koła właśnie w Urbino osiem dziewięć L E są zmniejszone. I to są naprawdę takie dwa aspekty, które mocno mnie tutaj zraziły do tego modelu. No myślałem, że po prostu będzie to pojazd ładnie, fajnie dopracowany, przede wszystkim zwężony, no i odpowiednio zwymiarowany, prawda? Można to tak to ogółem ująć. No jeżeli chodzi o pozostałe aspekty tutaj na zewnątrz, ja nie widzę żadnych większych błędów. Jeżeli chodzi o środek, moi drodzy, tutaj przyczepię się do jednej rzeczy, aczkolwiek nie jestem pewien, jak to wygląda w rzeczywistości tak do końca. W moim mieście w Lesznie mamy no, dużo tych pojazdów i były to właśnie pierwsze pojazdy, które wyjechały z fabryki Solarisa. Wówczas od pewnego miejsca, nie wiem, czy to się nie zaczyna w tym miejscu lub w tym miejscu, gdzie jest ten właśnie schodek, no po prostu jest zamiast tutaj boku pojazdu pełnego jest po prostu szyba zamalowana na czarny kolor, prawda? Ja myślę, że wiecie, o co chodzi. Tak jak tutaj mamy już takie kropkowane powierzchnie, to ona jest po prostu w znacznej części na dole zamalowana czarną farbą. I tutaj w tym modelu no, albo jest to błąd, albo po prostu w kolejnych latach produkcji producent zrezygnował z, z jakby przedłużonej szyby, a po prostu wstawił już pełną, pełny bok pojazdu z, z jego, z, od strony wnętrza patrząc. Patrząc, także no, albo jest to błąd, albo po prostu coś w kolejnych latach produkcji zostało zmienione. W każdym razie rzuciło mi się to od razu w oczy. Natomiast wiem na pewno, że została zmodyfikowana podłoga, no bo tutaj już jest inny układ, tu mamy delikatny stopień jeden i tu jest drugi stopień, już ten stopień, na którym trzymają nogi pasażerowie z ostatniego rzędu. W pojazdach w moim mieście tego nie ma, jest po prostu do tego miejsca, aż tutaj ciągnie się płaska podłoga, a tutaj jest dość spory stopień do pokonania, aby dostać się na ostatni rząd siedzeń. Także takie różnice występują i jeszcze Wam powiem tutaj, również w tym miejscu wygląda to inaczej. Nie ma tego tutaj pośredniego stopnia, też jest Ta przestrzeń razem z tą wnęką jest łączna i tu jest dosyć duży próg do pokonania. No to są pierwsze lata produkcji, pierwsze sztuki wyprodukowane właśnie przez Solarisa dla mojego miasta, dlatego takie różnice. Potem, prawda, tutaj opinie pewnie z eksploatacji wychodziły, że należało tą podłogę zmodyfikować. No i takie zmiany zostały poczynione i tej podłogi na pewno jestem pewien, że takie coś potem nastąpiło. Natomiast nie wiem, jak do końca jest z tym, z tymi bocznymi szybami, tutaj z tym bokiem pojazdu z jednej i z drugiej y, strony. Y, także tego się nie będę tutaj czepiał, y, to, to nie jest jakiś tam wielki problem. Następnie y, tutaj y, z przodu jakiś tutaj różnic większych y, ja już nie zauważam. I tak samo stanowisko kierowcy, tu wszystko jest jak należy. Nie mam jakichś większych uwag. Jeżeli chodzi o drugą kwestię, oczywiście funkcjonalność, no to w tej kwestii również nic się nie zmienia i jest ona taka sama jak w modelach Altera. Myślę, że nawet nie ma sensu jej po prostu Wam prezentować, bo doskonale już to wszystko, prawda, znacie. I tak samo wydaje mi się, można podejść do, do kwestii do kwestii dźwięków. One są również identyczne jak, jak pozostałe pojazdy. Właśnie standardowe dźwięki właśnie z, z, z oryginalnych Solarisów od Altera. No tutaj klakson, drzwi jedne, jeszcze się tutaj przeniesiemy, drzwi drugie, to pikanie i za chwilę zamknięcie. Także tutaj naprawdę nic się nie zmieniło. No i moi drodzy, po prostu nie będę dalej przedłużać, nie będę po raz któryś pokazywał, że wiadomo, otwierają się nam okna, szyberdachy z pulpitu po lewej stronie. To wszystko już tak naprawdę widzieliśmy, widzieliście wy, widziałem ja. Także no, pora na podsumowanie. Mówię, nie będę przedłużać tego odcinka, będzie to na pewno krótszy, jeden z krótszych odcinków obiektywnego oceniania. No ale trzeba tutaj podsumować tą, jakby nie patrzeć, modyfikację na bazie pewnych oryginalnych elementów.
No i moim zdaniem to wygląda w ten sposób. Mnie osobiście bardzo nie pasuje, że jednak ten pojazd nie ma takie, takich wymiarów, jak powinien mieć. I właśnie za tą wadę, za te właśnie głównie za to, że nie zmniejszono szerokości pojazdu, ja zdecydowałem się odjąć cztery punkty. Powiem Wam w ten sposób, że wolałbym jeszcze dłużej poczekać na premierę tego modelu, tego jak i Alpino, ale dostać już rzeczywiście taki naprawdę fajnie wykonany, dopracowany model w każdym aspekcie. Dlatego za to odejmuję cztery punkty. I drugim minusem jest oczywiście tutaj, jak się tak spojrzy z perspektywy takiej, no już moim zdaniem śmiesznie wyglądające te koła. No nie podoba mi się ten zabieg, bo z, z, zmieniono tylko rozmiar kur, kół, ale nie zmieniono już y, tych y, dużych nadkoli tutaj w tej, w tej perspektywie i to już teraz wygląda tak bardziej karykaturalnie. Y, Te koła już są za małe względem całego y, pojazdu. I za to właśnie też takie niedopracowanie ja odejmuję jeden punkt. Tak uważam i, i po prostu powiem Wam, że troszeczkę, a może nie troszeczkę, ale bardzo się rozczarowałem właśnie, że już tak bardziej na łatwiznę zostały, został wykonany ten, ten pojazd. No mówię, wolałbym poczekać dłużej, ale dostać naprawdę produkt w pełni zgodny z, z tym, co, co powinno mieć miejsce. Czyli podsumowując, moja ocena dla tego pojazdu to jest pięć w skali dziesięciopunktowej. Napiszcie w komentarzach, czy, czy waszym zdaniem, bo mnie to też bardzo interesuje, czy waszym zdaniem tutaj pojazd również wygląda już dosyć niekorzystnie. No bo moim tak, po prostu tak jak mówię, wolałbym czekać dłużej na premierę. Wiadomo, niektórzy są bardziej cierpliwi, niektórzy mniej. Ja chyba jednak właśnie wybrałbym tą, tą dłuższą drogę oczekiwania, ale tak, żeby dostać bardziej dopracowany produkt. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!